Zawodową. W tej chwili przeprowadzimy wagę oficjalną. Pierwsza walka K jeden Rules, kategoria do sześćdziesięciu dwóch kilogramów. Michał Matrix Królik, Paco Team Katowice.
siedemdziesiąt cztery i pół.
sześćdziesiąt kilogramów pięćset.
No zdjęcie, zdjęcie!
Jeszcze proszę bardzo.
Nie, nie, teraz zdjęcie.
Miran Kotlar, Edymak Kickboxing Klub Bardejów.
sto dwa.
pięćdziesiąt dziewięć pięćset. Proszę bardzo zawodników do zdjęcia.
Ja mu tą flagę dali, nie wiem co z tym zrobić.
pięć minut dla fotoreporterów.
pięć minut, dobra, liczę. Podajcie sobie.
Daj si Milan tak dozadu vlajku.
O, właśnie. Teraz dusicie się flagami.
Brawo dla zawodników. Kolejną walką będzie walka pomiędzy Kamilem Sokołowskim, Paco Team Katowice i Radowanem Kula, Ares Team Żylina. K jeden Rules plus dziewięćdziesiąt jeden kilogramów. Niestety z przyczyn niezależnych od Kamila nie mógł się stawić. Zapraszam Radowana Kulę, Ares Gym Żylina. Kategoria plus dziewięćdziesiąt jeden kilogramów. K jeden Rules. dziewięćdziesiąt dziewięć trzysta. Radowan jeszcze z flagą. I trener Kamila.
Witold Kostka sto siedem kilo.
No Witold tyle nie będzie ważył. Brawo. Walka wieczoru. Walka o tytuł zawodowego mistrza Polski w formule low kick, kategoria do siedemdziesięciu pięciu kilogramów. Zapraszam na wagę Tomasz Gromadzki, Paco Team Katowice.
Jedziesz, Tomek. Ale schudłeś. Przodem. Teraz plecy, biceps tyłem.
siedemdziesiąt cztery siedemset. Piotr Sokół, Ring Kraków.
sto dwa czterysta.
siedemdziesiąt cztery sześćset. pięć minut dla fotoreporterów.
Można ten raz. Straszonko.
Ty go trzymaj w środku. No jasne.
Don King.
Brawo dla zawodników! Dziękujemy panu, Państwu bardzo. Do dnia jutrzejszego spotkamy się podczas walk. Około godziny siedemnastej rozpoczniemy od walki K, K jeden Rules, kategoria do sześćdziesięciu dwóch kilogramów. Michał Matrix, Królik, Paco Team Katowice, Milan Kotlar, Edymax Kickbox Klub Bardejów. Kolejną walką K jeden Rules plus dziewięćdziesiąt jeden kilogramów, Kamil Sokołowski, Paco Team Katowice kontra Radowan Kula, Ares Gym Żilina i walka wieczoru, walka o tytuł zawodowego mistrza Polski low kick do siedemdziesięciu pięciu kilogramów, Tomasz Gromadzki, Paco Team Katowice kontra Piotr Sokół, Ring Kraków. Dziękuję, do zobaczenia jutro. Brawo dla zawodników!